Chciałem zapytać o, no, myślę, taki mniej popularny fragment, który pojawia się w tych wszystkich dyskusjach dotyczących poświęceń, czyli właśnie o nabożeństwach pierwszych sobót miesiąca. Wydaje się, że w tej kwestii szczególnie dużo do powiedzenia i szczególną rolę do odegrania mamy my, wierni świeccy.
O tak, wydaje się, że akt poświęcenia Rosji wraz z biskupami, który miał dokonać papież, to kwestia dotycząca hierarchii. Natomiast rozpowszechnienie nabożeństwa pierwszych sobót miesiąca, w którym Matka Boża mówi, że to jest nowe nabożeństwo. To jest bardzo ważne, nowe nabożeństwo, bo zadajemy sobie to pytanie, ale jak to nie było nabożeństwa do Niepokalanego Serca Maryi w historii Kościoła? Przecież wielu, wielu świętych żyło na co dzień tym nabożeństwem. Nowe w rozumieniu intencji danej przez niebo. Nowe, czyli intencja wynagradzająca za 5 rodzajów grzechów, bluźnierstw, obelg przeciwko Matce Bożej. I to jest ta nowość. I teraz mamy sytuację, w której to nabożeństwo praktycznie globalnie nie zaistniało. 3 episkopaty, które wprowadziły oficjalnie to nabożeństwo w swoich krajach, natomiast to nabożeństwo nie zaistniało. Podejrzewam, że jako że jest ono zwrócone w kontekście wynagradzającym za grzechy bluźnierstwa obelgi przeciwko Niepokalanemu Sercu Matki Bożej, w wielu umysłach i świeckich, i hierarchii wyglądałoby to jako totalnie antyekumeniczne. W związku z tym tak naprawdę było blokowane. Wracam do tego, co mamy w kontekście duchowym po Soborze Watykańskim II, że duchowość maryjna została zlekceważona, wyśmiana, wykpiona w wielu kościołach na Zachodzie, w Stanach Zjednoczonych globalnie, więc trudno, żeby to nabożeństwo przebiło się, ale to nie jest za późno. To znaczy w takim rozumieniu o tym, że jeśli papież jutro poświęci Rosję, wymieni z nazwy Rosję, tylu biskupów, ile wykaże dobrą wolę, zjednoczy się z nim, w rozumieniu, że to jest bardzo ważny akt i z wiarą też ten akt swój własny dołączy do aktu papieża, to czeka nas jeszcze propagowanie globalne nabożeństwa wynagradzającego Niepokalanemu Sercu Matki Bożej. I tu już jest nasza rola świeckich w sposób szczególny do do ruszenia tego wszystkiego globalnie, bo w Polsce to jest naprawdę przebudzenie tych nabożeństw. Ja widzę, że różne wspólnoty, świeccy, rodziny modlą się tym nabożeństwem. Pięknie wynagradzają grzechy przeciwko Matce Bożej, ale globalnie tego nabożeństwa praktycznie nie ma. Więc o to musimy walczyć dzisiaj bardzo mocno.
Tak, ksiądz tutaj mówił o tych różnych przeszkodach dotyczących hierarchii związanych z pewnym zatraceniem czy zniekształceniem pobożności maryjnej. A czy przypadkiem ta sytuacja wojny na Ukrainie, ta dramatyczna sytuacja, która może rozlać się na konflikt globalny, czy tutaj nie dostrzega przypadkiem ksiądz nadziei na zmianę, że jednak w kontekście tego, co postanowił papież, no być może serca niektórych hierarchów otworzą się na to maryjne wezwanie i rzeczywiście będziemy mieli do czynienia z pewnego rodzaju przebudzeniem w tej kwestii.
Bardzo na to liczę, bo jest to w scenariuszu nie tylko przesłań Matki Bożej w Fatimie, ale też w różnego rodzaju innych przesłaniach Matki Bożej zatwierdzonych przez Kościół. Ogólny termin nazwany jest triumfem Niepokalanego Serca Maryi. Maryja zatriumfuje, to jest oczywiste. Ten tryumf dokona się przez zwrócenie się całego Kościoła w wielkim wołaniu do Maryi, Matki Kościoła, Matki każdego z nas, z prośbą o wielką interwencję nieba przez jej ręce, przez jej serce. To będzie jej tryumf. Kiedy, w jaki sposób, jak on będzie wyglądał, trudno dzisiaj powiedzieć, ale powinien być on związany ze szczególnym wołaniem do Matki Bożej z wielką wiarą i zaufaniem, że ona naprawdę ma w swoich dłoniach ratunek dla świata. To, co powiedział Bóg w Fatimie. W niepokalanym sercu Maryi Bóg przygotował ratunek dla świata. Więc to jest może, chcę być dobrze zrozumiany, że chodzi też w Kościele o takie nawrócenie maryjne. To znaczy, kiedy Kościół zatwierdził chociażby objawienia Matki Bożej w Fatimie, to zatwierdził też wszystkie słowa, które tam zostały wypowiedziane przez Matkę Bożą, przez Pana Jezusa. Więc musimy sobie uświadomić, że jeśli Bóg mówi, że w niepokalanym sercu Maryi przygotował ratunek dla świata, to tam mamy szukać ratunku. To nasze serca mają się zwrócić w tych najtrudniejszych sytuacjach do serca Maryi. I to jest to, co robi papież Franciszek obecnie. Widząc sytuację, która jest krytyczna, podejmuje tą decyzję poświęcenia Rosji, Ukrainy, też całego świata Matce Bożej, kiedy wczytamy się nawet w słowa tej modlitwy zawierzenia, tej modlitwy konsekracji świata, Kościoła Matce Bożej, to jest przepiękne.
Wołanie serca dzieci Bożych do swojej matki z wielką wiarą w jej autorytet, w jej moc, zaprzestania, cofnięcia, powstrzymania katastroficznego scenariusza, który no, coraz bardziej z wielkim niepokojem zaczyna nadchodzić na naszą planetę.